Dziecko ma się uczyć grać na fortepianie, no to trzeba kupić fortepian. Miałem wejść, pożonglować i zejść. Największe trudności. No, oczywiście Queen. Postawili mnie za słoneczkiem, więc... Ale pytania. Czy będąc dzieckiem brałeś udział w przedstawieniach, akademiach szkolnych? No, zdarzyło się kilka. Ale od razu mi się nasunęło na myśl, nasunęło takie przedstawienie byłem w zerówce, a kuzyn nauczył mnie żonglować jedną ręką dwoma piłeczkami. <laughs> I gdzieś tam w zerówce bawiłem się na przerwach. Pani to zauważyła i dołączyła mnie do tak zwanej grupy teatralnej, gdzie pojechaliśmy na jakiś występ. No i co, pojechaliśmy na ten występ, miałem 6 lat. No i miałem wejść, pożonglować i zejść. To było chyba przedstawienie cyrkowe jakieś tam. No i oczywiście mały Mariusz wszedł, zaczął żonglować i co się stało? Pierwsze dwie wymiany się udały, później nie. I co? Goniłem piłki po całej scenie. No i tyle było z mojego występowania na scenie wtedy. Skąd zainteresowania muzyką? Z domu, szkoły? No w szkole zawsze chętnie śpiewałem. Podobno dobrze miałem piątki, a skąd zainteresowania muzykowaniem? A w domu nie miałem żadnego muzyka. Podobno mój dziadek był jakimś tam, czy pradziadek skrzypkiem gdzieś w jakiejś orkiestrze. Ale poza tym w najbliższej rodzinie nie miałem żadnego muzyka, ale kiedyś było coś takiego, taki instrumencik za czasów mojego dzieciństwa jak mini piano. No i na tym sobie plumkałem, że tak powiem. No a później było tak, że poszedłem do szkoły muzycznej, jak już byłem trochę, trochę starszy, co też nie było w wieku 7 lat, bo moi rodzice też nie wiedzieli, o co chodzi. Myśleli, że jeżeli dziecko ma się uczyć grać na fortepianie, no to trzeba kupić fortepian. No. Nie wiedzieli, że można iść do szkoły i ćwiczyć. No. Ja też tego nie wiedziałem, także poszedłem do szkoły trochę później.
No i tak to się zaczęło. No i oczywiście mama, babcia, wujek, ciocia po zakupie pierwszego dużego instrumentu mówili, a tam masz słomiany zapał, na pewno nic z tego nie wyjdzie, po co wy kupowaliście, tyle pieniędzy wydaliście. No ale na szczęście mamo, babciu, cały czas gram i myślę, że nie przestanę. Kto był dla ciebie idolem muzycznym? Jaką muzykę preferujesz? No, oczywiście Queen, takim pierwszym dużym idolem muzycznym. Dlaczego? Przez różnorodność ich muzyki, przez to, jak łączą pop z rockiem, z operą. I to było dla mnie właśnie takie elektryzujące i dlatego przede wszystkim oni. Ale lubię bardzo różną muzykę. Oczywiście Michael Jackson za czasów mojego dzieciństwa i młodzieńczości, że tak powiem. Czy będąc dzieckiem uczęszczałeś na zajęcia muzyczne, na przykład do Domu Kultury? Tak. Chodziłem na keyboard w moim rodzinnym mieście do klubu Remix, a później, mając 17 lat, sam uczyłem grać dzieciaki. Co zdecydowało o wyborze studiów i jaki to był kierunek? <laughs> No to ciekawe. Zawsze chciałem iść, ponieważ tak jak wspominałem, poszedłem do szkoły muzycznej troszkę szybciej, troszkę później, a nie miałem jeszcze skończonej szkoły muzycznej na instrumencie, a zawsze chciałem iść do konserwatorium na fortepian. Także po skończonej szkole średniej, no nie chciałem sobie robić jakiejś tam przerwy, więc poszedłem do tak zwanego WSP, czyli Wyższej Szkoły Pedagogicznej, która później się przemianowała na Uniwersytet Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. To był taki kierunek dla nauczycieli muzyki, trochę bardziej rozwinięty pod względem instrumentalnym. W jakim momencie aktorstwo i reżyseria wzięły górę nad muzyką? Ja wiem, czy wzięły górę. Mam nadzieję, że nie, że to balansuje gdzieś po środku. Ale może kiedy się zaczęło aktorstwo, no to też dziwne. Nigdy w życiu nie sądziłem, że będę aktorem. Zawsze byłem bardzo wstydliwym dzieckiem, młodzieńcem i dorosłą osobą też, ale poszedłem kiedyś na casting do pewnego teatru muzycznego w Warszawie i przede wszystkim dlatego, żeby śpiewać, ale zauważyła mnie tam wspaniała osoba, Małgorzata Duda-Kozera, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, która dała mi to wszystko, która mnie zaraziła aktorstwem, tą pasją. No i tak zostało. Kiedy pierwszy raz wziąłeś udział w castingu do programu telewizyjnego i jakiego?
No, miałem wtedy 17 lat bodajże i pojechałem do castingu programu Idol. <laughs> Nie udało mi się wtedy, ale po kilku latach pojechałem też do Szansy na sukces i wystąpiłem w odcinku z panem Stachurskim. Jakie widzisz największe trudności w pracy z młodzieżą? Co w tej pracy daje ci najwięcej satysfakcji? Największe trudności. Największe trudności to chyba to, żeby zarazić pasją te dzieciaki. Czy to chodzi o muzykę, czy chodzi o teatr. Najwięcej satysfakcji daje mi, kiedy, no teraz się odniosę do teatru, kiedy te dzieciaki przychodząc tutaj na początku wstydzą się powiedzieć swojego imienia przed publicznością, a po 2-3 miesiącach tutaj po prostu wiodą prym na tej scenie i po prostu się otwierają, bo to o to chodzi tutaj w teatrze, żeby po prostu przede wszystkim otwierać te dzieciaki, żeby były, żeby później to się przenosiło na ich życie po prostu. Czy podczas nagrywania popularnego programu rozrywkowego Śpiewajmy Razem All Together Now <laughs> zaliczyłeś jakąś gafę? Powinno być przez gafę, przez 2F, <laughs> nawiązując do naszego teatru. No bardzo miło wspominam ten czas. Jakoś tak na szybko nie potrafię sobie przypomnieć, czy jakąś gafę zaliczyłem, ale to było naprawdę świetne doświadczenie. A jeżeli chodzi o jakąś gafę, to może Polsat zaliczył gafę, bo w drugiej edycji postawili mnie za słoneczkiem, <laughs> więc często słoneczko mnie przysłaniało. O. Ile trwa produkcja spektaklu? Od zamysłu do zapadniętej kurtyny po premierze. O, no to różnie bywa. Zależy od tego, czy tworzymy też muzykę, czy sam scenariusz. Ale no, nie wiem, pracując z młodzieżą tutaj na Targówku na Bródnie, mamy takie warsztaty, gdzie niejednokrotnie robimy to wszystko w rok, a dokładnie w sumie nawet w 10 miesięcy, czyli powstanie scenariusza, napisanie muzyki, dialogów, tekstów, no i w czerwcu premiera. Mówi się o trudnej młodzieży, ich przywiązaniu do multimediów i o małej aktywności w realu. Jak prowadzić grupę teatralną, która jednak utrzymuje przy sobie stałych uczestników?
No przede wszystkim chyba trzeba zapewnić im taką tematykę, żeby to było interesujące dla nich, poruszające ich problemy. Dużo dzieci, młodzieży ma bardzo dużo swoich problemów w tym czasie. Przypuszczam, że być może jest to spowodowane właśnie tymi siedzeniu w wirtualu, a nie w realu, więc im więcej dzieciaków oderwiemy od komórek, od tabletów i wciągniemy na scenę, no, tym lepiej dla nas. Poza prowadzeniem zajęć z młodzieżą wcielasz się w różne postacie w rozmaitych produkcjach telewizyjnych. Najbardziej ci obca rola, którą trzeba było wziąć na klatę. No, przypomina mi się taka jedna produkcja telewizyjna, gdzie miałem grać psychopatę. I to takiego naprawdę dość poważnego. No, obca była na pewno ta rola dla mnie, ale było to dla mnie wielkie wyzwanie. Podobno wyszło całkiem fajnie. Ale od razu mi się narzuca też, przypomina, co prawda nie była to produkcja telewizyjna, tylko sceniczna, gdzie grałem kobietę, a dokładnie mamę głównej bohaterki, bardzo dużą kobietę, taką soczystą i chodziłem na szpilkach rozmiar 46. <laughs> Czego Czaja nie czai? No to może odwołując się do dzisiejszych czasów, tak na podsumowanie, nie czaję tego, dlaczego jeszcze Dom Kultury Świt i inne Dom Kultury nie mogą pracować z dziećmi, z młodzieżą, nie mogą pokazywać swoich produkcji. Przecież chodzimy już do sklepów, do centrów handlowych, możemy chodzić do restauracji, a tutaj nie możemy. No to Czaja właśnie tego nie czai.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
A, dziękuję bardzo. To co jemy?